Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, tym razem jest to odcinek z przejścia Aggressive Nightmare Mode Five Nights at Freddy's trzy. Um, odcinek, w odcinku będzie kilka urywków z prób, które się nie udały, e, kilka urywków, które się udały, ale na końcu będzie e, ten faktyczny moment, jak to się udało, także zapraszam do oglądania i stawcie łapkę w górę. Ja jeszcze wbiję w tej grze dwadzieścia godzin, nie? Oj, je, <clears throat> jeszcze kolejna sprawa. Generalnie w filmie za dużo nie mówię, bo wiadomo, musiałem się skupić nad e, tą grą już po tam kilku godzinach. To nie było tak, że w każdej próbie gadałem co chwilę, tylko no były próby, w których po prostu tylko grałem i czekałem na, nie wiem, na jakiś cud, że to się uda przejść w końcu. Dlatego przez większość tej nocy byłem cicho, aczkolwiek stwierdziłem, że mogę nagrać taki voice-over i że to będzie fajne. E, a na pewno lepsze niż po prostu jakby było cicho, albo jakbym to wyciął, bo na takie wycięcie próby ostatecznej, w której tak naprawdę muszę zostawić ostatnie kilka sekund, bo po prostu, po prostu przez resztę, resztę czasu nic nie mówiłem, było, e, było takie trochę średnie według mnie, więc stwierdziłem, że po prostu e, nagram to, co teraz nagrywam. E, I tak, na początku w ogóle nie myślałem, że to mi się uda wtedy przejść. Pamiętam, że e, wróciłem ze szkoły chyba jakoś i grałem po prostu już z nudów, bo nie miałem co robić. Ja spać i tak mi się już wtedy nie opłacało, więc e, postanowiłem, że spróbuję i jakimś cudem jakimś cudem się udało. Także jak widzicie, em, tutaj wtedy chyba Springtrapa na tej kamerze drugiej trochę poedżowałem, bo tam próbowałem go tam trzymać, bo taka była jedna z moich taktyk. Bo miałem taktykę, by go tam trzymać albo na siódemce, potem ją zmieniłem na szóstkę, albo na dwójce, em, albo na dziesiątce. Tylko że ta dziesiątka mnie trochę zdradziła i to tak wiele razy było wiele momentów, w których po prostu idę do tego, idę do e, reboot systemu i rebootuję tam jakikolwiek error i Springtrap z ventu e, w czternastce, o tutaj był w trzynastce akurat, e, przeszedł na kamerę dziesiątą, z kamery dziesiątej do ventu i już przeszedł do mnie, zanim w ogóle reboot zdążył się zrobić, także pozdrawiam.
Mm, tutaj udało mi się trochę... E, znaczy, tu już byłem zdesperowany bardzo, by to się udało. Kto by się spodziewał po tam pięciu czy prawie sześciu godzinach. E, ale miałem trochę szczęście ze Springtrapem, trochę bardzo w zasadzie, bo... No bo po prostu siedział w wygodnych dla mnie miejscach, w których mogłem go łatwo odgonić i też jakiś mega agresywny nie był, sam wrócił na miejsce, w którym chciałem, by w nim był, czyli na szóstkę, i tam siedział przez większość czasu. E, bo ta noc akurat myślę, że z pierwszych, z pierwszej tej trójki trylogii e, jest najbardziej R N G, jeśli chodzi o to, bo chociaż na FNAF dwa też, ale na FNAFa dwa są jakieś e, taktyki, które to zmieniają, zmniejszają trochę ilość R N G, są nawet takie, które kompletnie je e- eliminują, a tutaj tutaj po prostu modlisz się, że Springtrap nie będzie nagle próbował bić rekordów prędkości i tyle. Też ten dźwięk bardzo pomaga. A nie.
Hello. Hi.
Proszę, Springtrap.
Hello.
Proszę, Springtrap, błagam cię.
Tak! W końcu! Jezu. Jezu, ile ja się biłem z tym trybem. O Boże. To jest ta sama gazeta znowu. Dobra, nieważne. O kurwa mać. Udało się w końcu. Po, nie wiem, po... Chyba piąta godzina, jak to wszystko już nagrywam, nie? Prawie piąta. Mamy cztery gwiazdki. Jezu, ja się... Ja naprawdę... Nie, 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 nie mogę w to uwierzyć, nie? W końcu. Dobra. Mogę wam tu jeszcze pokazać ekstra, póki... Chociaż chyba już pokazywałem w odcinku z... Po odcinku z, z zwykłego Nightmare Mode'a. E, zwykłego Nightmare Mode'a zrobiłem w czterdzieści minut, tego w ponad pięć godzin. Aczkolwiek wciąż nie uważam, że ta gra jest cięższa od e, dwójki. Ale tak. To na razie będzie krótka przerwa od FNAFa, bo...
Także jak słyszeliście, nie, nie zamierzam już em, po tych, e, po tym filmie jakoś tak raszować kolejnych dużo filmów z FNAFa. E, wrzucę jeszcze film z tych tam najlepszych momentów, czy tam funny momentów z przechodzenia tego trybu. Em, I może jeszcze wrzucę e, ukończenie e, Golden Freddy Mode dziesięć dwadzieścia z FNAFa dwa, jeśli mi się uda to przejść jeszcze, bo jeszcze mi się nie udało, a czwórkę zacznę dopiero gdzieś tak na Halloween może, żeby był klimat. E, bo nie chcę, żeby był po prostu tylko FNAF, a jeżeli ktoś ma jakieś sugestie, to można pisać w komentarzu. Pozdrawiam.